Jaka tarcza na początek? Ostatnio polecałem Wam lotki i polecałem Wam tam wybrać właśnie nieco tańsze lotki na sam początek, żeby sprawdzić, co nas interesuje, jak to wygląda i tak dalej, i tak dalej. Niemniej lotki możemy używać sobie na przykład w barze. Jeżeli chcemy zakupić tarczę do domu, to już prawdopodobnie jesteśmy bardziej wkręceni w ten sport i jesteśmy pewni, że będziemy rzucać do tej tarczy. I tutaj nie polecam oszczędzać. Przede wszystkim zwróćcie uwagę na to, żeby pająk był możliwie chudy. Bo jeżeli są czasem takie pająki, które mają takie zakładki metalowe, to jak będziemy trafiać w tę zakładkę, to lotki po prostu będą nam się odbijać. Warto też wybierać tarcze dobrej jakości, żeby posłużyły nam jak najdłużej i żeby rzeczywiście fajne, fajnie te lotki w te tarcze wpadały. Tutaj mam Winmau Blade pięć, kupicie te tarcze za dwieście złotych z hakiem, a naprawdę może Wam posłużyć parę ładnych lat i zdecydowanie te tarcze polecam. Aczkolwiek są też inne tarcze, które są bardzo dobre i można z nich z powodzeniem korzystać. Niemniej akurat na tarczy tutaj już od samego początku bym nie oszczędzał i kupił jakąś fajną, dobrą, polecaną. Obserwuj po więcej.